A więc siema widzowie, ja jestem M W D J, to jest kolejny materiał na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku możecie się spytać, co będziemy robić. No właśnie, będziemy odbierali sobie nagrody za trzecią dywizję w Division Rivals. Zrobimy sobie najprawdopodobniej Garetha Bale'a, bo tak jak możecie, no, no niestety paczek aktualnie nie mogę otworzyć ze względu na te duplikaty. W związku z czym przejdźmy sobie do S B C wielkiego Walijczyka, który no... Mam super zmienników, ale myślę, że to będzie taki super, super zmiennik, tak jak Mohamed Salah. Na pewno go do, w przyszłości do pierwszego składu nie wkomponuję, no bo to jest arcytrudne wyzwanie. E, mam teraz osiemdziesiątkę trójkę zrobioną, potem myślę, że zrobimy tę osiemdziesiątkę piątkę. Tak się prezentuje ten składzik, więc myślę, że nic specjalnego. Aha, musi być jedna osiemdziesiątka piątka, więc czekajcie, muszę to zrobić zaraz. Wiecie co, już nie będę nic kombinował, po prostu taki składzik sobie przepalimy o Garetha Bale'a, jeden segment z Garetha Bale'a. No bo trzeba to zrobić, to jest karta must have, po prostu to jest karta must have, nie ma co ukrywać, no bo to jest karta po prostu wybitna. No ale mm, ciężko do, ją wkomponować do składu, może też dlatego, że gra teraz w M L S kosztuje tak mało. Szkoda, że nie, nie ma pięciu gwiazdek sztuczek, bo tak jak w FIFA dwadzieścia dwa zrobimy go flashbacka, to chyba była wersja flashbacka, ale nie jestem pewien. W każdym bądź razie, no grał niesamowicie, grał niesamowicie, bo miał te pięć gwiazdek sztuczek, no a teraz wiadomo, jest za wczesny etap gry, żeby wydawać tak niesamowitą kartę, ale i tak myślę, że ta karta jest po prostu spoko. E, przejdźmy sobie teraz na samym początku do odebrania nagród za Division Rivals, bo tak jak widzicie mamy nagrodę za trzecią dywizję, rangę pierwszą, więc się udało przetryhardować, się udało zdobyć te paczki, jedna za pięćdziesiąt tysięcy monet, także dwadzieścia pięć tysięcy monet trafia na nasze konto. Ja wybiorę to, bo paczek mam sporo. I szykujcie się na jakiś pack opening jutro, bo jutro wychodzi, to znaczy dzisiaj, nagram to w czwartek, czyli dzisiaj wychodzi cała drużyna roku. Cała drużyna roku e, o dziewiętnastej powinna być, oprócz Erlinga Haalanda. Więc myślę, że to będzie naprawdę spoko opening, ponieważ te paczki wreszcie przydałoby się pootwierać. No ale też nie chcę też wszystkiego na raz otwierać, żeby wiecie, mieć też to rozłożone na parę dni ten content. W każdym razie duża złota paczka premium, wątpię, żebyśmy trafili dzisiaj toty, ale może się pozytywnie zaskoczę, to będzie Timo Werner, nie, to będzie Volland, chciałem powiedzieć Holland, ale no niestety nie, nie do końca. I kolejna paczka, wiecie co, ja poszukam paczki za pięćdziesiąt tysięcy monet i to jest paczka za pięćdziesiąt tysięcy monet, gwarantowany osiemdziesiąt trzy plus oceny ogólnej. Nie wiem, czy to jest ta za Division Rivals, tak mi się wydaje, że nie, to jest chyba walkout, ale też pewien nie jestem. Chorwacja, tylko żeby nie był środkowy pomocnik, jest to Ivan Perisic. Ojejku. No już wolałbym chyba tego Lukę Modricia jako duplikat, bo mógłbym go odzyskać na webapie. A tak, osiemdziesiąt cztery razy dwa, jeszcze do tego Canales. Canalesa mam chyba niewymiennego, ale już nie chce mi się nic, żadnego S B C z nim zrobić. Robertone? A, dobra, bo już nowy jest Team of the Week od wczoraj. Dobra, dobra, dobra. <laughs> Trochę się zamieszałem. W każdym razie to idzie sobie na Quixel. Paczka dwóch piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus. Zobaczymy, może ona przyniesie coś lepszego niż ta poprzednia.
No również walkoutu chyba nie ma, tak mi się wydaje, w jakim ty Sommer? Nie, Nobel, Nobel, Kobel. <laughs> No Nobla to chciałbym dostać, ale Kobla już nie za bardzo taki, dobra, koniec tego, koniec tego żartowania, bo aż się za sucho zrobiło. Jesus Navas i Kobel dwie osiemdziesiątki trójki niestety niewymienne, więc najgorzej z możliwych, najgorsza z możliwych opcji, czyli jeżeli trafiamy dwa duplikaty niewymienne. Ale mówi się trudno. Przechodzimy do teraz może wymiennej paczki. Mała złota paczka piłkarzy to nie jest najlepsza paczka, a nóż przyniesie nam coś dobrego. Niestety nie, niestety nie. To będzie Algieria, napastnik The Lord chyba? Nie wiem. Nie jestem pewien. Tak jest, The Lord, więc to idzie również na Quixel, bo te karty mi się nie przydadzą. Na, list, na listę transferową wysyłam tylko karty osiemdziesiąt trzy plus, a tak no to te karty zachowuję na, w klubie albo idą na Quixel. Dobra, kolejna paczka dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus kusi, ale no mówię, zostawię to na event Toty, kiedy wejdą wszyscy zawodnicy w wersji Team of the Year, bo nie ma co ukrywać, że po prostu przydałoby się pootwierać, kiedy będzie dużo więcej szans na trafienie jakiego, jakiegokolwiek dobrego zawodnika. A teraz mamy Bonu. No, liczyłem na Hakimiego, tylko że Hakimi jest Toty. Paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy osiemdziesiąt jeden plus, zobaczymy, czy tutaj będzie coś dobrego. No szczęścia jak widać nie ma. Portugalia, S P Ruben Neves. Najgorzej, <laughs> najgorzej, bo to jest tak często trafiana karta, że to jest hit, naprawdę on prześladuje nie tylko, ale go w klubie nie mam. To jest też dosyć dziwne, że w klubie tego zawodnika nie mam. No bo byłem, byłem wręcz pewien, że ten zawodnik że w moim klubie się znajduje. E, dobra, to mała złota pi-, paczka piłkarzy Prime, zobaczymy. Proszę, chcę zobaczyć niebieskie flary. No ale tego chyba się nie doczekam, bo mówię, co, co dwie Fify średnio trafią kartę Toty w styczniu, bo w, mówię we wrześniu czy tam w sierpniu, to już to się nie liczy jako karta Toty według mnie. No ale w tym roku nie wiem, czy to będzie mi dane, dużo paczek zachowanych, nie aż tak dużo jak w poprzednich latach, bo potrafiłem wcześniej chomikować po dwieście paczek, po sto pięćdziesiąt. No ale w tym roku zobaczymy, zobaczymy. Mała złota paczka piłkarzy, rzadkich piłkarzy. No i czy nam przyniesie coś dobrego? <laughs> Belgian S N Dries Mertens, Dries Mertens, no średnio, chociaż osiemdziesiąt cztery może mi się przydać, jeżeli go w klubie nie mam, to będzie dobrze. Jest w miarę dobrze teraz Højbjerg, czy ja mam cię wymiennego? Chyba nie, mam cię niewymiennego, więc to również idzie na Quixel. Złota paczka rzadkich kart, zobaczymy jeden gwarantowany osiemdziesiąt jeden plus, czyli Inform Walkout, dobra, nie wiem, El Shaarawy? Szki, Szkikri, Szki, Szkiri, chyba. <laughs> To zawodnik z Tunezji, no dosyć takie ciężkie nazwisko do wymówienia, ale mnie to cieszy, że jest Inform Walkout, co prawda taki dosyć przeciętny, ale zawsze coś. I otworzymy sobie ostatnią paczkę na dzisiaj, chyba że po meczu jakoś otworzymy match, paczka rzadkich piłkarzy, czyli paczka za pięćdziesiąt tysięcy monet z gwarantowanym o ocenie osiemdziesiąt trzy plus, ale jak widać te paczki niestety nie oddają, bo to jest tylko i wyłącznie Ruben Neves.
Czy ja więcej coś muszę mówić? Chyba nie, chyba nie, także zobaczymy, może tego Garetha Bale'a wykonam. Chociaż to są tak niskie oceny ogólne, że ja nie wiem, jak ja tego Bale'a dam radę ukończyć. W każdym bądź razie przejdźmy do meczu. Meczek zagramy sobie w, w kwalifikacjach do FUT Champions, ponieważ Division Rivals sobie zostawię nagraniem domowym zaciszu, ponieważ, tak jak mówię, gram na podglądzie, kiedy nagrywam i niestety to tak się prezentuje, że ciężko się gra. Takim składem robiłem sobie wyzwania w gwiazdkach, ale gwiazdki nie są dla mnie zdecydowanie, bo to jest gra na bota i to mi nie, nie pasuje za bardzo. A składzik prezentuje się następująco, żadnych zmian na razie nie robię, bo to jest taki składzik przejściowy, bo liczę, że trafię jakąś kartę toty, pod którą będę chciał przebudować cały zespół i mam nadzieję, że tak się stanie, aczkolwiek nie wierzę w to za bardzo. Gram najprawdopodobniej z Polakiem, bo dosyć niski ping. trzydzieści zgrania na trzydzieści trzy możliwe. To jest dobry zespół, przede wszystkim ten Okocha, Al Owairan, dobrze nie w wersji Hero. No solidny, solidny zespół. Di Maria na skrzydle ładnie ominął teraz obrońcę rywala, ale czy tutaj wykorzystamy to podanie do Korei? I to jest bramka na jeden do zera w czwartej minucie tego spotkania. Dosyć szybko obejmujemy prowadzenie, co mnie bardzo cieszy. No i żeby teraz to utrzymać, żeby po prostu pokazać, pokazać, że nadal potrafię grać w tą FIFA, bo w tej drugiej dywizji, w tej trzeciej dywizji, kiedy próbowałem się wbić do trzeciej. Zaraz, co ja gadam? Ale teraz uderzenie. Kiedy próbowałem się wbić z trzeciej dywizji do drugiej, o tak owem, bo no, to naprawdę ciężko to idzie. No a w kwalifikacjach do FUT Champions można się troszeczkę odstresować, bo ponieważ, ponieważ jest tutaj poziom troszeczkę niższy. No i przed, co za tym idzie, łatwiej po prostu się gra, ale zobaczymy, bo teraz mamy dobrą sytuację do tego, żeby zdobyć bramkę po raz kolejny w tym spotkaniu przy Fede Valverde, przy Di Marii. Nie wyszedł teraz ten trik, który chciałem wykonać, zobaczymy, może jakiś power shot, co? Nie, dobra, zobaczymy, już jest Luka Modric na przedpolu, kurde, zaczarowałem, ale niepotrzebnie, niepotrzebnie, chyba że jeszcze przyjmiemy tą piłkę. Jest Luka Modric, a spróbujmy power shota. Chociaż zobaczmy, bo teraz koszmarny błąd przeciwnika. Ruszył się bramkarzem, gdyby to było na zielonym, może by coś z tego wyszło, ale niestety chyba troszeczkę przesadziłem. Jeszcze mamy jedną okazję, ponieważ przeciwnik się gubi i Ricardo Carvalho na dwa do zera. Niebezpiecznie Okocha, teraz on z power shota. Niewykorzystane okazje lubił się mścić i gościu robi cieszynki, więc wiecie, co teraz się stanie. I Samuel Eto'o podanie, ależ to świetnie zrobił, ale Luka Modric, no ten, ten ślizg nas uratował, nie ma co ukrywać, ale teraz my wychodzimy z groźnym kontratakiem, chyba że zaraz go zepsuje. Jest teraz Moise Kean, ładnie teraz przekładanka na, nóg nad piłką, zobaczymy Moise Kean, spróbujmy coś takiego, podanie do Memphisa Depay, ten jeszcze do Correi i Correa na trzy do jednego, naprawdę piękna, składna akcja, wyprowadza nas na dwubramkowe prowadzenie, no i tym samym prowadzimy. <laughs> No to było dość logiczne, ale mało składne. Jak zobaczymy sobie statystyki tego spotkania, jak to się prezentuje, no przeciwnik i ja walczymy równo, walczymy równo i na razie jedyna zmiana, jaką zrobię, to wejdzie sobie Momo Salah za Correę, no bo nie ma co ukrywać, że Momo Salahem mi się gra po prostu wybitnie. Z tym, że no te, szkoda, że w tym roku te finezje nie wchodzą aż tak jak, w, po, tak jak rok temu, no wtedy to już w ogóle była świetna karta.
No i Salah, świeżo wprowadzony na boisko, zobaczymy, się utrzymał przy piłce, no nie zrobił. Mamy rzut karny, o proszę bardzo. Nie zrobił tego, co chciałem, żeby zrobił, czyli po prostu Berbatow spina. Nie, Luka Modric nie wykonuje. Tutaj jedynym prawilnym wykonawcą rzutów karnych jest Memphis Depay. No i zobaczymy, czy to była dobra zmiana, czy Memphis Depay wykorzysta ten rzut karny i mamy bramkę na cztery do jednego. Ładnie tam już od dłuższego czasu holowana piłka przez Moise Keana. Na przedpolu Luka Modric, no power shotów się boję dzisiaj wykonywać, chociaż spróbujmy. Power shot? Kurde, słupek, no nie wierzę, tak ładnie to już ta piłka leciała. Ale to najprawdopodobniej będzie zwycięstwo, na szczęście, no bo aktualnie bilans FUT Champions po tym zwycięstwie będzie wynosił pięć do jednego i pięć do dwóch, jeżeli chodzi o wynik. Także no, forma życia, czyżby to była forma życia? No nie wiem, bo <laughs> w tej drugiej, ta druga dywizja, trzecia dywizja, w której jestem, mnie zweryfikuje. W każdym bądź razie, na jeśli to było tyle, wiem, że taki może odcinek, gdzie kontentu za bardzo nie było, gdzie super trafów nie było, był jeden walkout, ale to dlatego, że to jest cisza przed burzą, że zbieram po prostu siłę na to, żeby trafić kart Team of the Year jutro albo kiedyś tam trafić. W tym roku jeszcze. W każdym razie dziękuję wam bardzo za oglądanie, do zobaczenia wkrótce i standardowo oczywiście strzałeczka. Trzymajcie się.